Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Czytając artykuł z cyklu Atlantis Rising zatytułowanego Sekrety Kataru, numer trzydziesty szósty listopad grudzień dwa tysiące drugi rok, można dostać przyspieszonego rytmu serca. Najwyraźniej artykuł połączył ludobójstwo Katarów lub czystek z południowej Francji, tajne nauki Jezusa Chrystusa z Nazaretu i nadprzyrodzone niebieskie kamienie sumeryjskiego boga stwórcy Enki lub Ea, które otwierają wrota gwiezdne i powodują oświecenie. Dowody błyszczą w tym artykule jak gwiazdy na niebie, że prócz Iraku i Francji Ea prowadził również opartą na niebieskich kamieniach szkołę tajemnic wrót gwiezdnych na wzgórzu Tara w Irlandii. Conor Newman, wykładowca archeologii na Narodowym Uniwersytecie Irlandii, ogłosił, że odkrył ogromną podziemną świątynię w Tarze. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Newman pracuje na wzgórzu Tara, przygotowując badania terenu na potrzeby finansowanego przez państwo programu odkryć. Odnalazł pomnik Tary za pomocą podziemnego radaru. To, co ostatecznie odkryli na szczycie wzgórza, to ogromny owalny monument o szerokości około stu siedemdziesięciu metrów w najszerszym punkcie. Wokół niego znajduje się trzysta dołków posłupowych o szerokości dwóch metrów. Dowody wskazują, że ten klejnot irlandzkiej archeologii, korona, tiara, został zbudowany dzięki ogromnemu wysiłkowi. Wzgórze otaczało kiedyś trzysta wysokich dębowych słupów. Newman uważa, że znalezisko prawdopodobnie pochodzi z okresu dwa tysiące pięćset do dwa tysiące trzysta lat przed naszą erą i miało oraz nadal ma duże fizyczne znaczenie nawet po tym, jak słupy zostały usunięte lub zgniły. Podczas gdy na tym miejscu znajduje się wiele znanych skarbów archeologicznych, to ostatnie odkrycie ujawnia, że prawdziwy skarb znajduje się pod świętym wzgórzem i może wkrótce zostać przywrócony do życia. Wszyscy milczą, a prace penetrujące w głąb ziemi trwają z dala od obiektywów aparatów. Skarb wraz z jego odrodzeniem spowoduje, że pojawią się nowe, ważne informacje o Enkim. Tara jest prehistoryczną ojczyzną magicznych Tuatach de Danann, których uważa się za bezpośrednich potomków lub reinkarnację biblijnych jaśniejących, Elohim, bogów stwórców. Mówiliśmy o nich w jednym z naszych filmów, odnajdziecie go w naszym YouTube'owym zbiorze. Evans Wentz uważa, że są oni opisywani jako rasa o majestatycznym wyglądzie i cudownym pięknie z ludzkiej formy, lecz z boskiej natury. Dzielą się na dwie klasy, te, które świecą oraz te, które są opalizujące i wydają się rozświetlone światłem wewnątrz siebie. Sumerowie nazywali ich Anunnaki, dosłownie Nun, Ryba od Aki, światło, co wyjaśnia, dlaczego Irlandczycy nazywali ich władcami światła lub Illi. Byli prowadzeni przez Ea i przywieźli ze sobą cztery skarby lub narzędzia mocy. Były to w kolejności kamień przeznaczenia, słowo przeznaczenia, puchar przeznaczenia oraz laska lub włócznia przeznaczenia. Skarby te umieszczono w tak zwanej jaskini skarbów, wewnątrz góry Boga, gdzie płonie wieczny ogień. Tara była właśnie uważana za górę Boga, a także za bramę Ili lub bramę Isz-Tar do eterycznego, innego świata. Grobowce przejściowe zdobią okoliczne tereny. Grobowce przejściowe lub kopce nazywane są Shide. Wymawia się Shi, co jest górą słów od She People lub Shining Ones, Ning, She Ning Ones, którzy czcili Anę, wielką matkę wszystkich żyjących. Od zarania mitologii irlandzkiej odprawiano tu obrzędy celtyckie. Mitologia Dananów głosi, że potrafili oni kontrolować światło słoneczne dzięki mocy magicznego niebieskiego kamienia o cudownych właściwościach. Kamień ten stanowi podstawę mitologii irlandzkiej. Ale co robił Ea w Irlandii? Stare zapisy składane w całość mówią, że przewodniczył zgromadzeniu Tary jako bóg słońca Finn. Druid w dziwnie kwiecistym stroju z nakryciem głowy zakończonym dwoma spiczastymi końcówkami trzymający w ręce księgę. Dwugłowa mitra Fina przypominająca rybę, gra słów od Fin, jego pionowa laska, cętkowany lub kraciasty strój oraz kosz w ręku to symbole łatwo rozpoznawalne w sumeryjskim przedstawieniu Ea. Jego kolumna i oko lub filar Tary, oświecenie, jest w licznych tradycjach uznawana za drzewo mądrości życia. Ea jest przedstawiany zarówno jako źrenica w oku ze skrzydłami i ogonem oraz jako wąż przekazujący mądrość, który mieszkał w drzewie. Ea prowadził Anunnaki w poszukiwaniu niebieskich kamieni, które powodują chorobę, oznaczających iluminację, luminescencję, oświecenie. Znalazł je w miejscu zwanym Arili. Czyżby była to dzisiejsza Irlandia? Sumeryjski mit romantyzowany przez Zacharię Sitchina mówi, że Enki był genetykiem, który przybył z tajemniczej i obecnie kontrowersyjnej planety X. Niebieskie kamienie symbolizują egzotyczną, brakującą lub ukrytą czarną materię wszechświata, znaną jako kamień filozoficzny lub czarny kamień. Skrystalizowany w gęstości ziemi ten czarny kamień zmienia swoje wibracje na niebieskie kamienie i wydobywa właściwe tony. Skupisko trzech kul symbolizuje je jako słowo lub siłę życia Boga. Kiedy człowiek wchodzi w rezonans z siłą życia niebieskiego kamienia, przemienia się z człowieka w Boga.
Odpowiednio irlandzki rdzeń słowa Ea oznacza ogień lub światło, które wszystko oświetla i podnosi nas z ziemskiego życia. Dla Irlandczyków Ea oznacza również przyczynę, materię w trakcie zmian, coś kompaktowego, konfederację w ogólnym znaczeniu uczonego, powołanie, naukę, mędrca, stado, wiedzę, dyscyplinę, instrukcję, honor, szacunek, kraj, wyspę i plemię. Ea założył cywilizację w starożytnym Sumerze, współczesny Irak, ale najpierw najwyraźniej osiedlił Irlandię. Jak zauważa Lawrence Gardner, irlandzka mitologia Anunnaki wyprzedza cywilizację sumeryjską o tysiące lat lub wcześniej. Podobnie jak Sumeria Ea, Irlandia wchodzi do historii jako pełnoprawne królestwo, a jej nagłe powstanie wprawiało w zakłopotanie wielu historyków. Kultura sumeryjska pokrywa się z wczesną kulturą irlandzką. To tak jakby jedna kultura była kontynuacją drugiej. Zarówno mitologia irlandzka, jak i iracka krążą wokół tajnych nauk niebieskich kamieni Ea. W starożytnej irlandzkiej religii i mitologii Tara była świętym domem Ari, później Ari, Ish lub Irish, którzy byli trochę niżej od bogów Ili, ale wyżej od ludzi. Irlandia, Ari-Land, bierze swoją nazwę od Aris lub Arian. Irlandia jest uważana za wielką ojczyznę rasy aryjskiej, znanej również jako Atlantyda, Tule lub Tula. Arian lub Arian to sanskryckie słowo oznaczające szlachetny. Jednak pojęcie rasy aryjskiej zostało bardzo błędnie zinterpretowane. Źródłem nieporozumienia jest sumeryjskie twierdzenie, że Ea i czysta pani Ninhursag Mari sklonowali pierwszy model człowieka jako rasę niewolników. Do krwi drugiego zaawansowanego człowieka Ari lub Illi włożyli świętą wiedzę. Następnie oddzielili tego nowego człowieka od pozostałych i zabrali ich na wyspę Dom, Posejdona, Atlantydę, której był pan Tara ojcem i założycielem, panem mądrości. Jego przyrodni brat Enlil, który chciał utrzymać ludzkość na poziomie przyćmionych, ziemskich niewolników, sprzeciwił mu się. Tara jest prawdopodobnie jednym z laboratoriów oświecenia Ea i miejscem, do którego przywiódł dzieci Atlantydy, zaginione plemię Enki po ich wygnaniu przez Enlila. Irlandzka mitologia twierdzi, że sekrety Ea i jego zaginionego plemienia pozostają ukryte pod ziemią Tary i już niebawem ujrzą światło dzienne.
Irlandczycy jasno dają do zrozumienia, że mitologia Atlantydy po kataklizmie, w tym ta o niebieskich kamieniach, powstała w Irlandii i rozprzestrzeniła się na Sumer, Egipt, Indię i południową Francję. Niebieskie kamienie zwane Blue Apples w południowej Francji służyły między innymi do otwierania bram lub przejść do innych równoległych wymiarów królestw. Gnostyczni chrześcijanie utrzymują, że były obecne podczas ukrzyżowania. Później znalazły się w posiadaniu Katarów, których Jezus nauczył sekretów niebieskich kamieni. Według irlandzkiej wiary Ea jest rdzeniem dla Jessa, Ducha Świętego lub Jezusa. Kościół mrocznych wieków wyciągnął swoją żelazną pięść owiniętą w aksamit i próbował pozbawić Katarów tego dziwnego, tajemniczego owocu. Dlatego światło paliło się w naszych żyłach, gdy krążyliśmy między historiami Sumerów, Irlandczyków i Katarów, zagłębiając się w nurty symboli i mitów, które krzyżowały się w tych kulturach. Oświecenie w Irlandii, podobnie jak w południowej Francji, miało straszną cenę. Podobnie jak miało to miejsce w przypadku eksterminacji Katari i ich kościoła Amor lub Miłości tysiąc dwieście osiem do tysiąc dwieście czterdzieści cztery w tysiąc sto sześćdziesiątym dziewiątym roku. Kościół Rzymu rozpoczął przerażającą kampanię terroru, która zniszczyła religię irlandzką i kościół Matkę Tary, Miłości. Po tym jak angielskie oddziały szturmowe działające w imieniu Rzymu podbiły tę ziemię, którą tubylcy nazwali wyspami Skili lub błogosławionymi, ponieważ przetrwała kataklizm Atlantydy, angielscy kapłani zmienili jej historię, dokonując pełnowymiarowego, mitycznego zniszczenia Tary, które pozostawiło ją zatopioną, fizycznie nienaruszoną, lecz duchowo kompletnie poniżoną i zniszczoną. Ili zostali wygnani do świata wewnętrznego, a Kościół rzymski przemienił ich w diabły.